No i jesteśmy. Jezioro Kuksy koło Dzierzgonia. Jest to skraj województwa pomorskiego, wschodni skraj. Wylądowaliśmy 400 km od domu. Za mną w tle jeziorko. W nim pobrodzimy trochę w wodzie. Nie spodziewamy się sukcesów, ale sprawdzamy każdą miejscówkę przy okazji. Wykrywacz metalu gotowy, a my wystartujemy od placyku zabaw, który jest tam, zaraz go Wam pokazuję. I zaczynamy. Może być ciężko, w większości trawa, chociaż trochę piaseczku jest, może coś wydłubiemy. Elektryka też jest. No to czas startować z wykopkami. Czy będzie coś więcej niż obgryzione kolby kukurydzy? Oto jest pytanie. I na początek na bogato 2000 zł w dwóch kapslach. Zabaw nie był łaskawy, prócz kapsli. Wchodzimy do wody i pierwsze co, stalowa duża kwadratowa podkładeczka. Ale widać dołki, widać ślady. A zobaczymy, co my znajdziemy. No i proszę Państwa, pierwsza monetka, jeden grosik. Kolejny bardzo ładny sygnał. Znajdka już niekoniecznie taka ładna. Trzeci ładny sygnał w wodzie. Jest zawieszka, ale to chyba jakaś dziecinna matel. Ale już bardziej oko ucieszyła. Druga monetka, 5 groszy. Chcielibyśmy piąteczkę. I mamy piątaczka, perelik, ale jak na drugi grudzień nie ma co narzekać. Zwłaszcza, że chyba śnieg zaczyna delikatnie pruszyć. Kolejny ładny sygnał, a to tylko miedziana blaszka. Myślałem, że będzie polmosik, a tu piękne, ładne 10 groszy z PRL-u w towarzystwie folijki.
I tak bez końca. Czasem gwóźdź, czasem kapsel, który mówi graj dalej. No to jeszcze chwilę poszukamy. No i tak, po godzince szukania nad jeziorem Kuksy wynik PRL 5,10, 6 współczesnych groszy, zawieszka, och, folijek, kapselek, zawleczek, parę szkiełek. Wniosek taki, że chyba coś by było głębiej, może za pomostem, ale to w woderach nie wejdziemy. Ale oczywiście, że jest taki wynik, a jesteśmy na Pomorzu. To nie kończymy, tylko znajdziemy jeszcze jedną miejscówkę. To widzimy się zaraz, jak ustalimy, gdzie jedziemy. A w Dzierzgoniu znaleźliśmy duży plac zabaw. Niestety cały porośnięty trawą, także na niego nie wbijemy. Więc szukamy kolejnej miejscówki. Chyba zabłądziliśmy w czasoprzestrzeni. 2028. Mamy kolejny placyk zabaw w Dzierzgoniu, ale nie będziemy trawy niszczyć. To zwiedzimy sobie chociaż ruiny przysypanego zamku w Dzierzgoniu. Może w poszukiwaniach miejscówki pomoże nam piękny widok na panoramę Dzierzgonia. Widzimy nawet chyba stadion. Powiśle Dzierzgoń, jak ktoś się zna, to może mnie poprawić. Nie pamiętam już, jak tutaj drużyna się nazywała. Ale mamy pamiątki z Dzierzgonia i że kasy dużo nie znaleźliśmy, to mamy jednak 1 000 000 złotych. I miejscowość Bruk, nieopodal Dzierzgonia. Kolejny zarośnięty plac zabaw. Coś nie mamy do nich dzisiaj szczęścia. Dojechaliśmy w kolejne miejsce. I tak to nie pada deszcz, tylko śnieg. A gdzie to zaraz zobaczycie. No i dalszy ciąg poszukiwań miejscówki na Powiślu. Jest 3 grudnia, jak widać pada ładnie śnieg. Jesteśmy w Balewie, też koło Dzierzgonia. Jezioro Balewskie. Malutkie kąpielisko, je sprawdzimy. No i tyle, zwiedzamy dalej. Oczywiście z wykrywaczem. Wędkarze zabierają swoje łódki, a u nas zamiast ryb standardowo najczęstsze znalezisko kapsel. Wśród kapsli oto takie ołowiane sukcesy. W standardzie również taktyczno jaskrawo zielone zawleczki.
Ale żeby nie było, że śnieżna aura nic nam nie przyniesie, to proszę Państwa, ląduje na tapecie jeden grosz, no i oczywiście szkiełko, które standardowo sprzątniemy. Wśród samych kapsli atrakcją bywa i część od wentylka mosiężna. Czy śnieg, czy deszcz, nic nie odstraszy detektorysty, ale znajdki mogły być lepsze niż ci zawleczki. I tak, to małe kąpielisko obfituje w kapsle, zawleczki, oprócz tego był kawałek wentyla, ołowik wędkarski, jeden grosik, nie będziemy tego przedłużać. Sprawdzimy jeszcze tutaj przy pomostku, może tu była jakaś stara plaża, może chociaż jakiś PRL. A panowie wędkarze mają dzisiaj zawody i rozpalają sobie ognisko. Może chociaż im się coś uda. To jeszcze nie jest lód, tylko plucha śnieżna, ale to nie przeszkadza. Problem jest nieco inny. Nie śnieg przeszkadza, a duża ilość zielska. No to spróbujemy jeszcze z tamtej strony pomościku. Nie tylko my nie mamy dziś łatwo. Nie wiem, czy słychać. Tam wędkarze próbują odpalić silnik. Daleko nie odpłynęli. I mamy coś w końcu, czyli rasowe amelinium kuchenne. Chociaż taka biżuteria znowu. No dobrze, nie będziemy tego na siłę przedłużać. Jak sytuacja wygląda, widzicie, nie będzie żadnego podsumowania. Znajdek dużo nie ma, ale też myślę, że fajny sposób na spędzenie czasu z wykrywaczem, szukanie nowych miejscówek, zwiedzanie okolic, zaglądanie. Być może w końcu trafimy na miejscówkę, gdzie nikt nie zaglądał i nas zaskoczy swoim potencjałem. Także śnieg pada. Jutro wracamy w lubuskie strony. Tam się widzimy za parę dni. Także jak się podobało, łapeczka w górę, komentarz. Nie zapomnijcie o subskrypcji. A my widzimy się, myślę, środa, czwartek. A jutro miłego oglądania meczu. Może Polska też zaskoczy. To na razie.